Chłopaki, mamy dzisiaj do wycięcia sto metrów rurociągu i musimy to zrobić w czasie olimpijskim. Jamalski może rurociąg to nie jest, ale podobno mało mu brakuje. Ruszamy z okopów jak Armia Czerwona. Wiecie z jakim okrzykiem?
Hurra, hurra, hurra!
Powietrza braknie.
No i tak trzymać.
Jedziemy po rury, jedziemy!
Bazę Piotrostalu od terenów lokalnego potentata z branży chemicznej dzieli mniej więcej sto pięćdziesiąt kilometrów. Ludzie Piotra są znani z umiłowania do wyjazdowych przygód, więc i tym razem osiągnęli cel bez cienia strachu przed nieznanym.
Dobra, chodźcie, przejdziemy, zobaczymy, z czym dzisiaj się zmierzymy.
O kurde.
Do Romana wzrostu to Roman się zmieści do środka.
To to jest różysko, a nie rura. Nie za bardzo to ja widzę.
Ojejku. Panowie, musimy dzisiaj sto metrów uciąć tej rury.
O k***a.
Jacek, kratę trzeba by odciąć, dlatego że będziemy musieli zamontować tam, żeby po prostu zabezpieczyć na koniec roboty. Musimy się sprężać, bo chcę w ciągu jednego dnia te sto metrów zrobić. Palniki, przebieramy się, przygotowanie i ogień.
Dobra, popróbujemy.
No to idziemy.
Ojejku.
Chłopy, przebieramy się i będziemy się turlać.
I wejdziesz na rurę, a ja będę cię turlał.
O! <laughs> Ty, a najlepiej to był wejść do środka i tak chomiki zasuwają.
Dobra, koniec tego bałachu tego i idziemy do pracy.
Ja tam roboty się nie boję.
O! Demontaż tego kalibru oznacza ciężki dzień dla tego brodacza. Jacek, bardzo doświadczony operator palnika, przy takich zadaniach planuje i organizuje pracę.
Chłopaki, masz, chodźcie, ja, ja tu swoje zdanie powiem. No. Odciąć tą kratę, tą poduszkę no. I to tu, na tym spawie.
No dobra, no to dobra.
Co? Dobra, to pal.
No już jadymy.
Start robót to kwestia chwili. Doświadczonym chłopakom uzbrojenie dobrze przygotowanego sprzętu zajmuje zaledwie kilka minut. Zresztą to już najwyższy czas na pierwsze cięcie. Dojazd i inspekcja pochłonęły ponad trzy godziny tego pięknego, pracowitego dnia.
Pożar! Ej, pali się! Gdzie wy jesteście?
Stoi Mirek. Z której strony się pali?
Dawaj, dawaj!
Ej, weź tam jeszcze.
Halo, halo, halo!
Jego mać, już idę.
Roman! Dawaj, dawaj, idziemy! Roman!